<laughs>
Widzisz, jak to przyjemnie, jak to się przestraszy?
Kuba, co się stało? Kuba, żyjesz? Widziałeś kłada? No to chodź. Reakcja Kuby na strzał z rury. No. Jak? Co?
Będzie więcej mycia, jak się w kałużę wiedzie.
A czemu więcej mycia?
No bo przecież to ma taką moc, że to teraz... No to co to będzie?
Wszędzie, wszędzie wiedzie, nie? Siema Kuba.
Siema.
Siema.
Teraz to chodzi jak raptor.
Daj mu odcinkę.
Czyli?
No na maksa. O ja cię. Wszystkie te.
To do kartonu doleciało.
No.
Patrz.
Bo wybuchnie. Ale petarda, co?
No.
Teraz to będzie jazda, co? Zabierzesz tacie kłada?
Tak. Tak. Będziesz na MRF-ie jeździł.
<laughs>
Nie ma koła.
Ma koło, tylko trzeba założyć.
Bo będziesz jeździł na skuterze.
Na
Ja będę na...
<laughs> Fajnie, nie?
No.
Zaraz inny kład, nie?
Oczywiście, że tak. Taka moc to. No proszę cię.
Ale naprawdę, to teraz ma naprawdę przyspieszenie. Uwierz mi. Na koło z dęba staje, z miejsca.
I ile to będzie miało teraz koni?
Nie wiem. Nie wiem.
Bo to miało koni ile?
Nie wiem.
Aha.
Z 16 może?
No jak miało z 16, to teraz będzie miało z 35.
20 może. Ważne, że jest.
Jak będzie lamaneta na prostej drodze, to... Nie wiem.
No przygazuj trochę. Klaudia, przejedziesz się?
Pod górkę czas gnać!
No jest zabawa, co?
Teraz to jest zabawa.
Teraz to będzie zabawa. Nie, Tomek?
A ile to będzie tego paliwka palić?
Nie, paliwka będzie tyle samo.
Na pewno.
No.
Kuba wyrywa na koło strasznie, bo dzisiaj jeździłem.
To musi być dla maneta.
Mocna?
No.
Mocny gaz.
Mocny gaz.
Woda, mocny gaz.
Dobra, parkujemy i trzeba będzie wypróbować, nie, Kuba?
Patrz jak.
To nara, nie?
To nara!
Teraz Kuba, teraz to już ci powiem, boję się tak robić, bo wiesz, jak on wyrywa na koło?
Hejos.
Czyli dzisiaj bym wyklopsił.
Nara.
Nara.
Hejos!
Hejos.
To teraz będzie jazda na dwóch kółkach, bo tata obiecał na goziębie.
No. Jak obiecał, to tak będzie.
Następnym razem.
Teraz to już bez problemów pójdzie na dwa koła.
Kończymy. Nara.
Nara!
Enduro to ma największa pasja, inaczej żyć nie umiem. Enduro. Jeśli tego nie czujesz, to nigdy nie zrozumiesz. Enduro.